Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać dwa chińskie dywany, ale już po prostu Chińczycy robią sobie jaja totalne. To są dwa szagulce, zobaczcie, tak to wygląda. Klejone. Ale są tak klejone, że praktycznie są w ogóle już nie klejone. Czyli nie są klejone, to już na tej całej płaszczyźnie w zasadzie powinny być, klej powinien być wszędzie. Klej pokażę Wam, podejdę tutaj. Klej nawet nie jest już tutaj, tylko na brzegach, chociaż coś tutaj trochę widać. Klej czuć tylko tutaj, na tych samych rantach. Dlatego z całego tego dywaniku zlazła ta podszewka. Zobaczcie też, jak wygląda taki dywan rozklejony już od tyłu. On jest dosłownie jakby na worku jutowym. To jest po prostu plastik, worek jutowy. Widać to? Jest ostre? Zobaczcie, jak to jest zrobione. Po prostu taniej zrobić się już nie da. Nie wiem, kto to sprzedaje, ale pewnie jakaś znana sieciówka albo ktoś to sprowadza z Chin i sobie zażyczył w fabryce, żeby kosztowało jeszcze połowę ceny chińskiej. Jeszcze raz pokazuję, jak to wygląda, więc przestrzegam przede wszystkim klientów przed zakupem takiego badziewia, a po drugie ostrzegam wszystkich praczy. Podejrzewam, że w każdym sądzie wygracie sprawę, jeżeli wam się uszkodzi taki dywan. Tu proszę bardzo. Dywan. To nie nazywajmy tego dywanem, nie obrażajmy dywanów. Chińskie coś. Do położenia na podłogę. Jednorazowe. Dzięki, na razie.